A co jeśli to, co widzisz w nagłówkach gazet, to dopiero początek? W Jerozolimie wydarzyło się coś wstrząsającego. Zwykły dzień zamienił się w scenariusz rodem z Apokalipsy. Burza piaskowa, gwałtowne pożary, ciemność w środku dnia, a na niebie światła, które przeczą wszelkim naukowym wyjaśnieniom. Na całym świecie meteorolodzy, eksperci i dziennikarze spiesza z wyjaśnieniami. Mówią o anomaliach pogodowych, hałasach atmosferycznych, testach technologicznych. Ale co, jeśli, tylko jeśli, to coś więcej? W Ewangelii Łukasza godzina 21:11 Jezus mówi: będą wielkie trzęsienia ziemi, głód i zarazy w wielu miejscach, a także straszne zjawiska i wielkie znaki z nieba. Czy właśnie to teraz oglądamy na własne oczy? W ciągu najbliższych minut zagłębimy się w jeden z najbardziej tajemniczych epizodów naszych czasów. Zobaczysz nagrania, usłyszysz świadectwa, poznasz biblijne fragmenty i sam zadasz sobie pytanie, czy to tylko zbieg okoliczności, czy raczej wzór, który prowadzi do proroctwa. Polub ten film, udostępnij i napisz w komentarzu, czy wierzysz, że znaki końca już się wypełniają. Subskrybuj teraz, bo to, co zobaczysz dalej, może zmienić twoje spojrzenie na świat. 23 stycznia 2026 roku Jerozolima doświadczyła jednego z najdziwniejszych zjawisk pogodowych w swojej historii. Około godziny 10 rano niebo zaczęło ciemnieć. W ciągu 30 minut słońce całkowicie zniknęło za gęstą, czerwono-brunatną warstwą piasku i dymu. To nie był deszcz, to nie było zaćmienie. To była burza piaskowa, ale nie tylko. Wiatr niósł dym z płonących lasów, które otaczały miasto. Ludzie zatrzymywali samochody na środku dróg, niektórzy używali latarek w biały dzień. Wielu z nich powiedziało jedno. To było jak wyłączenie światła nad całym miastem. Meteorolodzy nazwali to efektem chwilowego załamania atmosferycznego. Ale nawet oni przyznali, nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy. Ciemność zawsze coś znaczy w Biblii. W Egipcie, podczas plag, ciemność ogarnęła kraj na 3 dni. Księga Wyjścia 10, 21-23. Na Kalwarii, w momencie śmierci Jezusa, słońce przestało świecić na 3 godziny. Łukasz 23, 44-45. Więc czy powinniśmy traktować to wydarzenie tylko jako pogodowy ekstremum? Czy może jako ostrzeżenie z nieba? Kilka godzin przed burzą mieszkańcy zauważyli dziwne zachowanie ptaków i zwierząt. Ptaki latały w kółko w dezorientacji. Owce i kozy uciekały w przeciwnym kierunku do wiatru, jakby coś ich wypędzało. To wszystko wydarzyło się, zanim niebo pokryła ciemność. Czy to tylko przypadek, czy może część większego wzoru?
Gdy dym i kurz wciąż unosiły się nad Jerozolimą, na niebie pojawiło się coś nowego. Coś, czego nikt nie potrafił wyjaśnić. Nagrania mieszkańców i turystów z różnych punktów miasta pokazują ten sam motyw. Kule światła, jasne, okrągłe, nieruchome, zawisły nad kopułą na skale. Nie były to samoloty, nie były to drony, nie wydawały dźwięków. W niektórych filmach wyglądały, jakby się komunikowały. W jednym z nich kula nagle wznosi się pionowo i znika w mgnieniu oka. Na jednym z nagrań słychać głos turysty. Ona się nie rusza z wiatrem, to nie dron. Pojawiła się druga. Czy one się komunikują? Eksperci potwierdzili autentyczność materiałów. Nie znaleziono śladów edycji. Kamery na podczerwień zarejestrowały ruchy niewidoczne dla ludzkiego oka z prędkościami przekraczającymi znane technologie. Co to było? I dlaczego pojawia się nad miejscem uważanym za duchowe centrum świata? Biblia mówi o znakach na niebie. W księdze Joela godzina 2:30 i ukaże znaki na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. W Apokalipsie 12:1 i ukazał się na niebie wielki znak. W księdze Ezechiela 1 prorok opisuje koła w kołach, pełne oczu, poruszające się niezależnie na niebie. To jedna z najbardziej tajemniczych wizji w Biblii. Czy to, co widzimy dzisiaj nad Jerozolimą, to to samo zjawisko, które widział Ezechiel? Ale nie każdy znak pochodzi od Boga. W Ewangelii Mateusza godzina 24:24 Jezus ostrzega: powstaną fałszywi Mesjasze i prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, by zwieść, jeśli to możliwe, nawet wybranych. Nie każda manifestacja jest niebiańska. Nie każda światłość pochodzi z nieba. To czas na duchowe rozeznanie. Setki mieszkańców Jerozolimy zaczęły zgłaszać coś jeszcze bardziej niepokojącego, głębokie, dudniące dźwięki dobiegające z nieba, jakby trąby wojenne. W nagraniach widać, jak ludzie przerywają rozmowy, zwierzęta stają się niespokojne, dzieci płaczą. Dźwięk był niski, metaliczny, pulsujący, jakby nie pochodził z ziemi. Dziennikarz lokalny, który relacjonował pożary, zatrzymał się w trakcie transmisji na żywo, spojrzał w górę i powiedział: to nie jest wiatr, to coś z góry. Nigdy czegoś takiego nie słyszałem. Dźwięk trwał 2-3 minuty. W różnych częściach miasta, ale wszędzie ten sam. W Biblii trąby oznaczają ostrzeżenie, zwołanie, sąd. W Księdze Wyjścia godzina 19:16 Bóg wstępuje na Synaj przy dźwięku trąby. W Apokalipsie 8 aniołowie trąbią, ogłaszając sąd nad ziemią. W jednym Tesaloniczan godzina 4:16 sam Pan stąpi z nieba przy głosie Archanioła i trąbie Bożej.
To nie tylko dźwięk, to wołanie. Naukowcy mówią zakłócenia atmosferyczne. Ale nikt nie wyjaśnił, dlaczego ten dźwięk słychać tylko w Jerozolimie i dlaczego w tym momencie. Niektórzy twierdzą, że go nie tylko słyszeli, ale i czuli w ciele. Dla wierzących to jasny sygnał. Trąby zaczynają brzmieć, a świat śpi. Wyobraź sobie miasto, w którym niebo ciemnieje w biały dzień, ogień pożera wszystko na swojej drodze, wiatr niesie popiół i piasek, temperatura wzrasta do poziomu nie do zniesienia. To nie fikcja, to Jerozolima, styczeń 2026 roku. Pożary w lasach wokół miasta rozprzestrzeniały się błyskawicznie, napędzane gorącym, suchym wiatrem ze wschodu. Jednocześnie burza piaskowa pokryła niebo gęstym, czerwonym pyłem, który zamknął lotniska, zablokował drogi i uczynił powietrze niemal niemożliwym do oddychania. A potem błyskawice bez burzy. Wybuchy energii w atmosferze, bez chmur, bez deszczu. Tylko siła. Cztery żywioły, ogień, kurz, wiatr i gorąco połączyły się, jakby działały zgodnie. W Apokalipsie 16, 8-9, czwarty anioł wylał swoją czaszę na słońce i dano mu moc, by spalić ludzi ogniem. W księdze Nauma 1, 3. Pan ma swoją drogę w wichurze i burzy, a chmury są pyłem jego stóp. W psalmie 104, 4. Czynisz z wiatrów swoich posłańców, z ognia płonącego swoich sług. Świat mówi, to tylko klimat. Biblia mówi, to znaki. Czy to echo plag egipskich? Czy to nie przypomnienie, że natura nadal słucha głosu swego Stwórcy? Dlaczego jednak wszystko dzieje się właśnie w Jerozolimie? Jezus, oprócz uzdrawiania, nauczania i czynienia cudów, ostrzegał. W Ewangelii Mateusza 24, siedząc naprzeciw Jerozolimy, powiedział: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Ludzie będą mdleć ze strachu. A wszystko to dopiero początek boleści. To nie są metafory. To konkretne ostrzeżenia. I dziś spełniają się na naszych oczach. Współczesny świat ma wyjaśnienie na wszystko. To tylko pogoda. To tylko technologia. To przypadek. Internet przesadza. Ale czy nie tak było za dni Noego? Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Mateusz godzina 24:37. Wtedy ludzie nie wierzyli w potop. Dziś nie wierzą w sąd. Biblia jest jasna, ale świat oślepł.
W 1 Tesaloniczan 5:3, gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada. To nie czas na ignorancję. To czas na duchowe przebudzenie. Spośród wszystkich miast świata, dlaczego właśnie Jerozolima? Bo to nie jest zwykłe miasto. To wybrana ziemia. To duchowe serce świata. To miejsce przeszłości i przyszłości. Psalm 132, 13-14. Pan wybrał Syjon, upodobał go sobie na mieszkanie. Tu Abraham miał ofiarować Izaaka. Tu stała świątynia. Tu umarł i zmartwychwstał Jezus. Tu powróci, zgodnie z Zachariaszem 14:4. W owym dniu jego stopy staną na Górze Oliwnej. To dlatego znaki pojawiają się właśnie tutaj. To dlatego światło, dźwięk i żywioły koncentrują się w tym punkcie. To nie przypadek. To proroczy zegar bije. Jerozolima to duchowy barometr ziemi. A więc pytanie nie brzmi, dlaczego Jerozolima? Pytanie brzmi, co Bóg mówi i dlaczego jeszcze nie słuchasz? To wszystko, co zobaczyłeś i usłyszałeś, nie jest tylko zjawiskiem. To wezwanie. To nie czas na strach. To czas na czujność. Jezus powiedział, gdy to zacznie się dziać, wyprostujcie się i podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Łukasz godzina 21:28 to czas rozeznania. Czas, by nie iść za tłumem, ale za prawdą. Co możesz zrobić? Czuwaj. Módl się o rozeznanie. Przygotuj swoje serce. Powrót Jezusa nie jest bajką. To rzeczywistość i może być blisko. Jeśli dotarłeś do tego momentu, ten film mówi do ciebie. Zatrzymaj się. Zamknij oczy. Żądaj sobie pytanie. Gdyby Jezus wrócił dzisiaj, czy byłbyś gotów? Napisz w komentarzu. Chcę być gotowy. Podziel się tym przesłaniem z innymi. Subskrybuj. Bądź czujny, bo to, co wydarzyło się w Jerozolimie, to może nie być koniec, ale na pewno jest to początek.